trzydziestego kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Hamburg, miasto Maryi, świętego papieża Benedykta piątego. Dzisiaj mamy dwudziestą drugą rocznicę kanonizacji świętej Faustyny, jak również dwanaście lat temu, trzydziestego kwietnia, w Krakowie odbyła się msza święta o królowanie Chrystusa Króla i za polskich królów, bo dzisiaj są urodziny króla Kazimierza Wielkiego, jak również rocznica śmierci trzydziestego kwietnia w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku w Warszawie umarł czterdziesty czwarty król, który rządził Polską czterdzieści cztery lata, Zygmunt trzeci Waza. W Ingolstadt tego dnia umarł Tilly, dowódca armii katolickiej. Dzisiaj w Rzymie spotkanie przestępców. A wczoraj, dwudziestego dziewiątego kwietnia, w dniu rocznicy męczeństwa duchowieństwa polskiego, w Rzymie Jędraszewski założył nową fundację Jana Pawła drugiego, przestępcy. Tak teraz to można powiedzieć, po owocach ich poznacie. Jednym z filarów jest ksiądz Ptasznik. Kim jest ksiądz Ptasznik? siódmego lutego w dwa tysiące jedenastym roku, w mojej urodziny, byłam u Piusa dziewiątego w Bazylice Świętego Wawrzyńca. Wracając, byłam na polskiej misji. Była msza święta za założycielkę Sercanek. Zaczął przeszkadzać ksiądz Ptasznik. Był tam agent Kowalczyk, całe piękne towarzystwo. Więc dzień wcześniej, szóstego lutego w dwa tysiące jedenastym roku, polskiej misji w Rzymie przekazała mapę Polski za, za czasów panowania króla Jana trzeciego Sobieskiego, który wydał mój dziadek Stanisław Tomaszewski w Krakowie.
Więc powiedziałam siódmego lutego księdzu Ptasznikowi, że ja nie jestem sama. Ja tutaj jestem w tej, na tej polskiej misji w imieniu milionów Polaków. I do mnie się należy szacunek, więc proszę do mnie się odzywać innym tonem i z szacunkiem. Jestem Polką i mam prawo do szacunku, szczególnie w kościele. I teraz ten ksiądz Ptasznik, który jest na pewno wyszczepiony, jest w tej fundacji Jana Pawła drugiego. Co nada Polsce, kiedy jest zakłamana historia, kiedy bije się księżyc, kiedy wyrzucono Eucharystię ze wszystkich kościołów? Co to za fundacja? Bo trzeba wiedzieć, że Dachau jako obóz zamknięto, przejął Izrael. Tak jak w obozie koncentracyjnym w dniu powstania Izraela czternastego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku umieszczono dwa i pół tysiąca kobiet i dzieci. Kazano im płacić za czynsz. Dominikanin, który przeszedł Dachau, wywalczył dla nich osiedle mieszkaniowe. Zamordowano go w sześćdziesiątym roku. dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku powstał Karmel Krwi Chrystusa. Była to rocznica święceń kapłańskich Maksymiliana Kolbe w Rzymie, też zamordowanego rytualnie. Założył ten Karmel Krwi Chrystusa biskup Neuhäusler, więzień Dachau. Od jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do dwudziestego czwartego kwietnia, kiedy został wypuszczony razem z prominentami z siedemnastu krajów, sto trzydzieści sześć osób. Tego dnia we Francji powstało seminarium duchowne. Seminarium za drutami, które działało do czterdziestego ósmego roku. Przez to jest sklasowane. Wiedział o tym nuncjusz papieski, późniejszy święty, święty J dwadzieścia trzy. A wcześniej był święty B sześć, który był już w Oświęcimiu pierwszego lipca w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku u Salezjanów. Wszystkich Salezjanów zostało, zostali zamordowani, którzy go znali. I więcej księży, o tym dopiero się dowiedział Pius dwunasty od biskupa ze Szwecji w pięćdziesiątym czwartym roku. W tą całą aferę niszczenia Kościoła możemy powiedzieć, że jest zaangażowany, że był zaangażowany Pius jedenasty. Jego urodziny trzydziestego pierwszego maja w Oświęcimiu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku ukazała się Matka Boska nad kościołem Dominikanów Świętego Krzyża, klasztoru Dominikanów, który powstał w Oświęcimiu w tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim roku. Święta Faustyno, wspomagaj nas. Wszyscy święci, pomagajcie nam. trzydziestego kwietnia w dwa tysiące szóstym roku, szesnastym roku w Rzymie spotkała się masoneria świata, retory. Tego dnia również zmieniono wszystko w Monachium, nowi ludzie. Już przygotowane wszystko było do koronawirusa. Jutro pierwszego maja, Matki Boskiej, patronki Bawarii i świętego Józefa. Święty Józefie, patronie Kościoła, święty Józefie, któremu cała Bawaria została zawierzona czwartego maja w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku. Wspomagaj nas. Święty Józefie, który jesteś patronem Kościoła Świętego, również Kościoła w Hamburgu na Wandsbeku, gdzie Franciszek zaczął tańczyć swoją rolę od dwunastego października osiemdziesiątego szóstego roku. Wspomagaj nas. Święty Józefie, którego Karmele zostały założone w Krakowie i Wadowicach. Dzięki nawróceniu Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu. Historia o nim została wydana w Warszawie dwudziestego drugiego lutego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku przez Józefa Tomaszewskiego.
Tego dnia jedenaście dni miał arcybiskup Julian Nowowiejski, urodzony w dniu objawienia w Lourdes. Matko Boża z Lourdes, obiecałaś, twoja piąta tajemnica teraz jest, teraz się wszystko zmieni. Bogu dziękujemy za księdza Michała Woźnickiego, który dzisiaj jest w Tulcach. W Tulcach, gdzie kustoszami byli męczennicy Dachau. Jeden zamordowany, błogosławiony, a drugi ksiądz Józef Woźniak z Hamburga, urodzony tutaj siódmego lutego w trzynastym roku. Był również duszpasterzem po wojnie, kiedy tutaj było sześćset obozów. Sam wystawił pomniki dla wielu Polaków zamordowanych przez Anglików. Jezu, ufam Tobie. Boże, dzięki Ci za ten dzień. Święta Faustyno, wspomagaj nas.